Oficjalna polska delegacja pod przewodnictwem prezydenta RP Andrzeja Dudy udała się na uroczystości pogrzebowe papieża Franciszka do Watykanu. Wśród gości w ramach tej oficjalnej polskiej delegacji był między innymi marszałek Sejmu Szymon Hołownia. No i co, moi drodzy, mogliśmy zobaczyć dzięki nowoczesnym mediom, mediom społecznościowych? Mogliśmy zobaczyć, jak Szymon Hołownia kompromituje siebie, kompromituje Urząd Marszałka Sejmu i kompromituje państwo polskie. Dlaczego? Ponieważ zachował się na uroczystościach pogrzebowych głowy Kościoła niczym na wycieczce szkolnej, moi drodzy. Zaczął sobie robić zdjęcia i wygląda to po prostu fatalnie, moi drodzy, fatalnie i już lada moment pokazuję wam to zdjęcie, musicie to zobaczyć i mój komentarz do tego, bo mam swoje zdanie poszerzone, pogłębione, dlatego proszę zostańcie do samego końca, dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz do zasięgu i jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie właśnie tutaj z konserwatywnym duchem omawiamy polskie sprawy. Jeżeli nie z tego powodu, dodajcie suba na złość Szymonowi Hołowni, żeby jak najwięcej ludzi zobaczyło ten materiał. No bo moi drodzy, spójrzcie na to zdjęcie. Spójrzcie na to zdjęcie. Szymon Hołownia, ręce w górze, robi zdjęcia, zdjęcia Watykanu, zdjęcia uroczystości pogrzebowych telefonem komórkowym. Z przodu przed Szymonem Hołownią jest między innymi prezydent Andrzej Duda i pierwsza dama Agata Kornhauser-Duda. Jest przed Szymonem Hołownią Adam Kwiatkowski, to jest bodajże teraz ambasador Polski w Watykanie. Za Szymonem Hołownią jest szef MON, wicepremier Władysław Kosiniak-Kamysz. Wszyscy normalnie. Wszyscy się zachowują normalnie, poważnie, tylko Szymon Hołownia. Łapska w górze, telefon i robimy zdjęcia. Może nie wiem, może jeszcze powinien tam załączyć jakiś stream i w ogóle streamować, live'ować, albo na YouTube'a, albo na Instagrama, albo na wszystkie media społecznościowe. Siemano, siemano wszyscy koledzy, siemano, jesteśmy na uroczystościach pogrzebowych papieża Franciszka. Dajcie łapki w górę, jedziemy z tym tematem. Chryste, przecież to jest kompromitacja, moi drodzy. Dlaczego to jest takie ważne? Dlaczego to jest takie kompromitujące? Dlaczego o tym mówię? No bo to jest druga osoba w państwie. Szymon Hołownia jest drugą osobą w państwie. Pojechał z oficjalną polską delegacją reprezentować Polskę, nasz kraj. Każdy jego ruch, każde jego słowo jest w naszym imieniu tam wypowiadane. I robione, i działanie, które wykonuje, jest w naszym imieniu. A co on robi? On daje się sfotografować, jak sam sobie telefonem robi fotki. No przecież to jest dziecinada. Moi drodzy, Zdjęć z takich uroczystości będą setki, tysiące. Na pewno z polską delegacją pojechali dziennikarze i reporterzy, m.in. Polskiej Agencji Prasowej, innych agencji fotograficznych, będą robić zdjęcia. Szymon Hołownia będzie uwieczniony, był, proszę bardzo. Jak nie dla samego pogrzebu, żeby pożegnać w ostatniej drodze i odprowadzić papieża Franciszka do domu ojca, to żeby chociaż mieć tam zdjęcie, to Szymon Hołownia będzie miał dwa w jednym, tak? O matko, jaki to jest wstyd, jaka to jest kompromitacja. A dlaczego to jest podwójnie poważne? Oprócz tego, że Szymon Hołownia aspiruje do tego, żeby być pierwszą głową w państwie, pierwszą osobą w państwie. No, on nie potrafi być drugą osobą w państwie. Ale to nie tylko to. Moi drodzy, Szymon Hołownia odstawia taką dziecinadę właśnie tak, jakby miał zupełnie, nie wiem, 16-17 lat. I ja zaczynam rozumieć, dlaczego ten Szymon Hołownia chciałby obniżenia wieku wyborczego do 16 roku życia. A no właśnie po to, żeby taką nastoletnią grupę wyborców przyciągać do siebie, bo może oni to kupują, że sobie Hołownia robi zdjęcia na uroczystościach pogrzebowych papieża Franciszka. Może im się to podoba, bo to jest właśnie taka dziecinada w stylu 15-16-latków. A nieważne w ogóle co tam, tak? Oni muszą dopiero dorosnąć, żeby zrozumieć, gdzie leży powaga sytuacji. Jak ja miałem 16 lat, może by mi się to podobało, tak? Może sam bym sobie tam robił zdjęcia i ojciec by mnie ochrzaniał. Co ty robisz? Co ty robisz, chłopie? Weź ty bądź poważny. Wówczas bym tego nie rozumiał, ale teraz mając 40 lat rozumiem, że są momenty, w których nie wypada. Prostemu, zwykłemu człowiekowi. A co dopiero marszałkowi Sejmu, drugiej osobie w państwie polskim. Nie wiem, Donald Trump jakby przyjechał, bo przyjechał na uroczystości pogrzebowe papieża Franciszka i by sobie pukał fotki i tak by sobie robił. No niepoważne. Co to jest? I jeżeli jakikolwiek inny zachodni polityk coś takiego robił, to jest na poziomie Szymona Hołowni. To jest niepoważne. Ludzie, gdzie są elity polityczne? Gdzie wy jesteście, moi drodzy? Jeszcze jest jedna sprawa. Znaczy, co to jest z tymi telefonami komórkowymi? Co to jest z tymi mediami społecznościowymi? Przecież to jest niepoważne. Szymon Hołownia ma jeden z postulatów, między innymi wygłaszany w tej kampanii prezydenckiej, moi drodzy. Ten postulat mówi: zakażmy użytkowania telefonów komórkowych, smartfonów w szkołach. Zakażmy. Panie marszałku, popieram wprowadzać od razu. Dzieciaki nie powinny w szkołach używać smartfonów. Ja w ogóle jestem bardzo radykalny w tym temacie i jestem zdania, że powyżej 16 roku życia smartfon do ręki dla dziecka. Naprawdę, ja byłem dzieckiem, ja nie potrzebowałem kontaktu z rodzicami, jak byłem w szkole, a oni ze mną też wtedy nie potrzebowali kontaktu. Jak się coś działo, były numery telefonów i nauczyciele, sekretariat dzwonił do rodziców po rodziców. Po co ten telefon komórkowy dzieciakowi w szkole? Co to jest?
Rodzice mają jakieś problemy? Muszą mieć pod kontrolą te dzieci? To co wy biedni rodzice zrobicie, jak to dziecko będzie szło na studia, będzie się wyprowadzało? I Szymon Hołownia mówi dobry postulat, chociaż oczywiście ma wszelkie możliwości, żeby próbować go teraz wdrożyć w życie. Jest członkiem koalicji rządzącej, posiada klub parlamentarny w Sejmie. Zmieńcie to, wprowadźcie. Podobno minister Barbara Nowacka mówi, że dzieci, nauczyciele, w ogóle rodzice, to my jeszcze nie jesteśmy gotowi, żeby zakazać smartfonów w szkołach. Boże, jakie to jest proste, jakie to jest słabe. Ale ten Szymon Hołownia, który chciałby zakazać tych smartfonów w szkołach, nie potrafi się opanować i musi sobie puknąć fotkę. Nie dał jej na ten moment, kiedy to nagrywam w sobotę w południe, jeszcze do mediów społecznościowych. To po co ją robił? Na pamiątkę? No tak jak powiedziałem, no będzie miał pamiątkę na pewno, bo będą oficjalne agencje reporterskie robić zdjęcia. No będzie miał pamiątkę. Dla siebie, żeby mieć w telefonie, żeby, nie wiem, małżonce wysłać, rodzinom, stryjkowi. Proszę, stryja, wuja, byłem na pogrzebie papieża Franciszka. Cyrk, niedorzeczność i celowo o tym mówię, żeby każdy miał świadomość, że dużo mówią o majestacie państwa, o powadze, ale w momentach próby po prostu nie są poważni. Kompletnie nie są. Jeszcze brakuje tam tego Rafała Trzaskowskiego, żeby tam chodził i krzyczał, to się w pale nie mieści. Albo w ogóle, żeby pojechał na te uroczystości, choć do tej pory on i jego małżonka jakoś tak średnio się na temat kościoła wypowiadali, nawet nie chodzą do kościoła, dziecka do komunii nie posłali. No to dobrze, że ten Trzaskowski tam nie pojechał. Tusk też nie pojechał. Może i dobrze. Ach, elity polityczne. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Czy ja przesadzam, czy może nie przesadzam, czy może mam rację, ale po prostu dużo wymagam od polityków. I zaczyna mnie irytować to, że dziś działania polityków wyznaczają trendy w mediach społecznościowych. I zamiast pisać ustawy, to oni myślą o tym, jakie rolki nagrać w mediach społecznościowych, żeby się niosło. Ja nagrywam, to jest moja praca. Ja wykonuję swoją pracę. Pracą posła, marszałka, prezydenta, ministra jest tworzenie prawa, rządzenie, nie obsługa mediów społecznościowych dla zasięgów. To się musi skończyć, to się musi zmienić, bo po prostu do polityki idą ludzie, którzy mają zasięgi w sieci, a mają pustkę w głowie. A mnie to już irytuje. Do zobaczenia.